Aby zrobić nasze podstawki, które będą wyglądały tak. To będzie podstawka. Tu przewiercimy dziurę, aby kabel z naszego stojaka mógł sobie przejść w dół. Bum. Bardzo ładnie. Bierzemy drugą deseczkę i w drugiej również wiercimy dziurę. Tym razem trzymam. Nasze deseczki przymocowane. Zatem przekładam od spodu kabel i mocuję go, przekładając najpierw przez to. Mocuję tak jak wtyczkę do tego elementu. Faza i neutralny przymocowany. Mocuję teraz jeszcze raz nasz stand do żarówki. Dobra. Czyli mamy przez naszą podstawkę przełożony kabel, przełożone to. Zaczniemy od przyklejenia nóżek. Staramy się równo. No i pięknie. Nóżki zrobione. Można przymocować ten stand na żarówkę. Przeciągam kabel. Hop. O. I wkręcamy. O. Zostawcie poproszę tam na dole subskrypcję. No i proszę. Przymocowane. Ten kabel tutaj, on i tak się będzie, widzicie, tu się złoży. Można go wyprowadzić tędy, tędy, jak Wam tylko jest wygodnie. Mocujemy żarówkę i nakładamy tykwę. I teraz tak, ja tej tykwy nie przymocowuję, ponieważ to i tak nie będzie się przewracało i nie będzie mi to potrzebne. Natomiast można ją oczywiście przykleić, ale wtedy przy zmianie żarówki trzeba ją będzie zdejmować. Ona sama z siebie Wam nie spadnie, a prezentuje się to znakomicie. Proszę Was bardzo. Trochę Wam zgaszę światło, żebyście mogli docenić piękną naszą lampę. Proszę. Wygląda super i prezentuje się fantastycznie. Dziękuję, że ze mną byliście w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Cześć!